Siemanko, to jest Meszek, a dzisiaj zagramy w WOTA. Przygotowaliśmy praktycznie. No, jeden statek nam uciekł, no jeżeli tam to troszkę się wkurzałem, ale wy nawet nie wiecie, jaki to jest stres w momencie, jak wiecie, że tam niszczyciel jest do ciebie i on na ciebie płynie. No, ale na sobie zaraz będę wiedział, że pewnie będzie trzeba zaryzykować, ale bardzo sporo poszło, naprawdę sporo bawiku poszło.
Jawohl.
Jakby mógłby się odłożyć dobrze.
Jawohl.
Włączyć pumping. Pumping, włączyć pompę. Nie, bo mamy -1 do wyporności. A jak każdy minus nie cierpi każdego minusu. O, zobaczcie, ile punktów leci. To jest najwięcej punktów za misję. Krążownik. Czekajcie, gdzie tu jest tutaj krążownik? Blum, zatopiony. A, tu jest chyba, tu działa myszka, to jest chyba krążownik. Albo tu jest okrągły, nie jestem pewny. No ale zobaczcie, ile punkt cięższy za to leci. Dawaj. Dawaj. Naprawdę bardzo sporo punkt cięższy za to leci. Ile tam mogę poprosić muzykę, żeby się chłopy nie stresowali. Tak mam prawa. Zobaczcie, kuźwa. No i tak. O kurcz, ile tam są zbitków? I tu jest. Bo tu niedaleko był to okręt, nie? Nie, nie, w tym miejscu. Tu jesteśmy, to był statek, więc. Było ich trzech. Bo to był krążownik. Kurde! On był pełny. No a cóż, mówi się trudno. To jest wojna. Ale nie wiem, co się tam dzieje na granicy. Nie będę tego mówił, bo jeszcze nie tego. A nie chcę tego robić. Mnóstwo pracy to włożyłem. Mnóstwo pracy. Mnóstwo pracy w to włożyłem. Mnóstwo pracy. Ten kanał, żeby kurde te odcinku dopiero nagrywałem, a nie chciał wszystkiego od nowa nagrywać. Chodź, zatanguję ich.
I tak jak mówiłem, daliśmy mi taki. Wiadomo, kurczę, jakby mogłem zaczekać do momentu, aż on będzie. Bo zawsze kapię do momentu, kiedy zacznie skręcać i tym mówiłem torpedy. Bo nie wiem dlaczego, bo się specjalnie mi się to mówić. Myślałem, że on się wpakuje w torpedy. Że on się tak obrócił, że a mogę poczekać, aż ten niszczyciel, ja bym przepłynął, wtedy bym mógł czekać trochę jeszcze. A wtedy bym mu oddał.
So müde.
Dobra, zapominam. Dobra, płyniemy, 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 dawaj, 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 dawaj. Paliwo na to stać, da. Dawaj, pędź, pędź, pędź. Dobra, będziemy mieć, płyniemy jeszcze odkryć leżą. Jak ja to będę się dorwę już. O, ja cię sunę, jak się do tej torpedy dorwę. To nie będzie zmiłuj. Dla agentów już nie będzie zmiłuj, te torpedy po pierwsze. Mają tak duży, tak duży zapalnik, że na te duże okręty to idą na dwa, albo na jeden hit, albo na dwa hity. Ale jak sobie już te torpedy można odpalić już zwykłym zapalnikiem, ale bez gazowania. Te torpedy nie nagazowane i tak będą chyba, to będą zawodzić. To jest podstawowe, żeby je podgrzać, bo tam nie ma nic powiedziane żadnego bez podgrzania. Ale zawsze jak się spojrzy tyle, to wali 10% albo 15% nie nagrzania, to i tak one trafiają w cel. Ale one zawsze wybuchają. Ja puściłem po ponad 20%, tak samo jak już to 20% baterii. To tak samo jak tu. Poniżej 15 to zaczynają te torpedy kupić. No i patrzcie, co my to kurwa zatopili.
Beim Helikopter über Ihre letzten Patrouillenfahrt.
Kurna mać.
Gute Arbeit.
Ej, serio? No i tak powiem, że sporo. Bo ten krój był naprawdę mały, bo było raz, dwa, trzy, cztery i tam pięć. No mówię, no ten siódmy to potem był krążownik lotniskowiec, no już mówię. Znaczy, tu jest misja wykonana w ciągu TTC na naszej służby, to jest po prostu ja pierdzielę. To my. Wiadomości, zadania, wykonane wszystko. Oj, patrz, jak awansował.
Kapitän?
O, jeszcze ten awansował.
Herr Jawohl.
Dobra, chłopie.
Idziesz chłopie w zarządzanie, nie? Że może on więcej zatrudnić oficerów, nie? A proszę kurwa, proszę kurwa bardzo. To pójdziemy tak, że pójdziemy w sapera, a nie w to. Bo będziemy to okrętów, to żeby umiem się tymi okrętami zmieniać.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
I teraz rozpoczniemy ładowanie.
Schau mal.
Jakie to jest po prostu zajebiste, że można kurna kampić. Dobra, Bawiki, załaduj mi do full. I teraz ładujemy za to jep, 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 jep. I ja nawet nie patrzę, co ładuję, bo ja po prostu klikam po prostu pierwsze torpedy, więc te podstawowe torpedy, więc tych nawet nie klikam, gdzie. Oj, paliwo przede wszystkim. Przede wszystkim paliwo i dobra, i kończymy, i dobra, i jedziemy. I robimy tak, z tego raz jeszcze załadować jedną torpedę. Tą lufową.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Jeszcze trzeba ją załadować.
Schau mal.
Jeszcze raz muszę tą tylną załadować, jeszcze raz ponownie. A nie, wszystko muszę załadować jeszcze raz, bo pamiętajmy, że... I gotowe. No i przód, tył pełny, więc... Żeby przejrzeć wszystko, czy wszystko mamy. Amunicja jest... A amunicja to działa? Nie! Przejdzie. I wszystko pełne na full. Mamy pełne wszystko.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
No i tylko odkryjemy te torpedy, to... Później jeszcze mam tylko do lepszego. Co to jest? A ta, to jest takie podłogi przeciwladowej.
Schau mal.
To jakie coś, to też jak coś wymyślili? Do tych skrzydeł, co Amerykanie wjebali? Ale nie powiem to teraz Chiny zrobili, bo Chiny... Ale powiem, że tutaj te kamery, że podobnie Amerykanie znaleźli gdzieś chyba w porcie, albo gdzieś nie ten amerykański czarny samolot, czyli latający skrzydło, to jest ustawione tak, żeby nie wykryły go, lata go nie wykrywały.
Beim BDU. Das war letzte Patrouillenfahrt. Silvia, BDU. Streng geheim.
I on ma skrzydła w ten sposób, V. Nie to weźmiemy ten trudniejszy, bo wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że coś tam przyjdzie.
No to jest większe konwoje, ale za to kurwa ile będzie kili. Będzie kili. I od razu wejdę ten kurs, tylko ciutko go poprawię, żeby przypadkiem znowu nie zdarzyło się ta rzecz, to przedtem, że nagle mi surprise motherfucker mi się wyląbał.
Legen Sie den Kurs an. Legen Sie den Kurs an.
Ląbaniec mi w ryj. Tylko błagam, teraz naprawdę będę tak bliziutko Wielkiej Brytanii, więc musi się udać ten atak. Jeżeli jeszcze tylko się upewniam, czy wszystko mam na full.
Was brauchst du, Herr Kommandant? Schau mal.
Wszystkie to będą są. No to będzie przód i tył jest. Paliwo jest pełne, ciało jest, tu jest, tu jest, dobra, wszystko jest okej, kapisz. I maszynownia.
Kapitän?
Zapłon! Odpływamy. Pełna naprzód. I jebut. No tak mówiłem, bardziej tu, tak jak mówiłem, tu szkoda, że tu nie ma bunkra, bo tu gdzie to okręty stacjują, tu były bunkry dwa. Aha! Tu gdzie ta tuska tu gdzie mam kamerę, tu był jeden bunkier, a tu był drugi bunkier. A że w Synchaterze, no tak naprawdę to bot jest większy. To jest jeden bunkier, później tam jest tak jakby dźwigi budowany tu jest drugi, a tu jest budowany pewien fundamenty, czyli to jest dziura pod niego zrobiona. Szkoda, że chłopy zrobili taką pokłatkową animację, nie? Że to jest poklatkowe. Ale dobra, ja to nie dbam. Żeby najważniejsze jest, żeby kurna być skutecznym, a nie patrzeć na te skóry. Przyznaję. Las udało nam się, to było chyba na pierwszym odcinku, gdzie my się przyczeiliśmy chyba na lotniskowiec, nie jestem pewny. My się chyba przyczeiliśmy na lotniskowiec i go rozsadzili. Albo nie jestem pewny, czy to było na odcinku, ale pamiętam, że my to byliśmy lotniskowiec, ale tym razem. Tylko szkoda, że tej grze to jest brytyjska wersja Amanty, a nie po prostu amerykańska, gdzie amerykańska miała po trzy wieże, czyli miała trzy wieże z przodu, sześć wież, a tamta miała je, a to miała 8, bo jeszcze miała dwa po obu burtach.
To była groźniejsza. Zresztą tamten to miał jeszcze bomby głębinowe. Skutecznie i miał większy pokrycie i był ciuteczkę większy. Jego prędkość maksymalną drogą modowości, co ja wiem. Ile Amata pędzi? Amata pędzi około chyba 30 węzłów, bo 40 stypendium to chyba 30 węzłów, bo 40 stypendium chyba 30, bo 40 węzłów K. Nie, to jest amerykańskie, to jest KTS. Nie, to jest kod KTS. Wiem, że to jest miejsce, kto słucha węzły w języku angielskim. Bo to oglądam u niektórych polskich też którzy nagrywali, to polskie to jest w ogóle węzły. KTS. A nie speed, bo tu prędkość, to był speed tutaj. Pędzimy do 12 węzłów. Czyli wodę mamy chyba dość płaską. Mhm. Mamy płaską wodę. Może praktycznie niezburzonym. Szkoda, że w Singlerze nie ma takiego sprysku. A dokładnie jak tu oczywiście to jest mini symulacja tego, że jak łódź podskakuje na większym punkcie, to ona powinna odskoczyć. O, wtedy kiedy na przykład jest powyżej, na wyższym punkcie, to ona powinna odskoczyć. O, właśnie tak jak teraz. Zauważyłem, że mamy pomarańczowy ten dziób, tutaj mamy żółty, taki jakby zielony. Akurat mogę dać, że zrobić bardzo podobną miniaturkę co tutaj. Przeładujemy działo i już mamy miniaturkę z gry. To jest akurat łatwo zrobić, tylko jeszcze trzeba mieć mody, które przybliżają glebę do blisko. Dobra. Na patrolu. Punktów. Do lądowania. Oj, teraz to się zacznie w pierdziel. Oj, teraz to się zacznie w pierdziel. Żadny kiosk. O, właśnie, tylko tak mówię. Ja tych torped nawet nie dotknę. Tych torped nawet nie dotykam, bo te torpedy atakują losowo. Tego nie planuję nawet badać. To się nadaje na konwoje. Ale jak chcę zaatakować porty, to się kompletnie nie nadaje. Kompletnie, ta torpeda to jest zło. Ta torpeda to jest po prostu zło. A ja idę dać te piątki.
Jep. No to się nie jedzie do siebie. Jeszcze głębi dajcie, kurna. Też w ogóle mi nie miał rozkazu do dostarczenia do mojej kochanej łodzi podwodnej. I to zrobimy to tak. Tak.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Tak. Tak.
Zu Befehl.
Większe będzie prawdopodobieństwo, że dostanie rozkaz, nie?
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Tak.
Jawohl, Herr Kaleu.
Tak.
Legen Sie den Kurs an.
Tak.
Bestätigt.
To jeden kurs sobie postawię. Tak.
Legen Sie den Kurs an.
Tak.
Ei, ei, Herr Kaleu.
Tak. I teraz mamy ciutkę lepiej ten kurs ustawiony, więc teraz powinniśmy dostać prędzej te rozkazy. One są zawsze po połowie. W połowie, jak jest połowa patrolu, to zawsze się je dostaje. Bo gdzieś tutaj przy obszarze. Mam nadzieję, że ja to dostanę, bo się kurwa osób się wkurzę. Bo naprawdę się bardzo może się wkurzę. A nie dostanę tego znowu. Ja o tym kurde mówię, weź tu patrolik, chłopie, jak ty kura nie masz jak tej misji wykonać, nie? Tamto mi wyszło mi po prostu na farcie. Bo jak to byłoby kura tu, centralnie na tym, to może bym dostał ten rozkaz. A tak to nie dostanę. Nie. Nie. Rąbać to.
Legen Sie den Kurs an.
Bestätigt.
Kurs setzen.
Ja raportów, ble.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
To jest słabizna. Naprawdę słabo. Naprawdę słabo. Słabizna, naprawdę.
Jawohl, Herr Kaleu.
Dokonałem przechwytu. To zrobimy taki myk.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ten bliżej. O, serio? Ja pierdzielę, akurat mi się sztorm musiał zrobić, nie?
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Akurat sztorm, nie? Jak ja sztormów nienawidzę tej grze, to jest po prostu ja pierdzielę. Ja sztormów nienawidzę, to jest niepojęte. Tylko pewnie nic nie widzisz. Nic za nic. Mimo że ten okręt tutaj jest, to go nie ma.
Jak tam z wodą? No trochę jest tej wody. Włączyć pompę. Włączyć pompę. Oh shit! Full speed ahead. Mamy okręt.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Mamy okręt. Mamy okręt. To nie byle jaki.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
To co mamy? Kurna, tankowiec jeszcze, kurna lepiej.
Herr Kaloy.
Jeszcze tylko oznaczę. Oznaczenie punktu. Wiecie, co to znaczy? Wpierdziel. Naprawdę duży wpierdziel. Został raz. Drugi. Trzeci. I już mam wyrwę w bucie. Przypadek hitowi będzie po nim. Dobra, leży. Leży. Jeszcze jeden strzał, że za chwilę że on szybciej tonął. Dobra, padł. Leży. Dobry kurs.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Opuszczony, siadł. No, po tobie, jebańcu, utonęłeś. Teraz spadaj, zanim mi cię...
Hünenbruch, Sie sinken.
Mój okręt cię stanuje. Lepiej znikaj. Bo już jeszcze mu jak na minę. No i chyba powinien zniknąć, zanim na nasz okręt się w niego wpieprzy. Tak, on zniknie zanim on się w niego wpieprzy. Tylko kurs jest daleko.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Staram się do niego podejść jak najbliżej. Dobra, trójka. I już cię mam, gnoju. Już cię mam, już cię mam, już. Już cię nie puszczę. Już cię cię zajęcę. Raz.
Już się nie puszczę. Ja teraz mam odpowiedni kąt do walenia. Aż go nie podpalę. Ja go podpalę. Dostał kolejny raz. I walimy. I walimy, zbijamy mu tą wytrzymałość, jak tylko się da. I odłamkowo może. Wiecie co, walimy mu tak może. W paki? Przewody paliwowe może mu walniemy. Że on chętniej tonął. Jakby co. Dobra. Dobra, podpalony. Wybuchnie, wybuchnie. O nie, no to jest jeszcze... Pięknie dostał z działa.
Sie sinken.
I mam co wybierać, nie? Do widzenia. Żeby pokład. I wracamy.
Bestätigt.
Masz schować pod pokład.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Masz schować mi się pod pokład. A co to może być, nie?
Herr Kaleu?
Mamy jakieś transmisję jakąś.
Jawohl, Herr Kaleu.
Dobra, zaraz potem tego się odbierzemy natychmiastowo. A tu dajemy to odpoczynek.
Jawohl.
Odbieramy ten sygnał. 80%. I 90%. Czyżby to był sygnał stąd? Z dołu?
Ei, ei, Herr Kaleu.
To jest łódź.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Jawohl.
No dobra, tutaj to zakończymy. Subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!